Alveo to naturalny, zdrowotny produkt, który zawiera unikatową formułę ziołowych składników.
Alveo is a natural health product made of a unique blend of botanical ingredients. It is available in grape or mint.
Produkowany jest w dwóch smakach, winogronowym i miętowym. Alveo to preparat o bardzo korzystnych właściwościach dla organizmu.
Alveo is an excellent self-care product that supports the digestive system and prevents inflammation of the gastrointestinal tract.
Wpływa na jego równowagę, oczyszcza cały układ trawienny oraz zapobiega wszelkim zapaleniom, infekcjom.
Herbal remedies have been used in every civilization dating back some sixty thousand years.
Ziołowe leki były stosowane przez starożytne cywilizacje już przeszło szesnaście tysięcy lat temu.
Even modern pharmacology, as we know it, originated with the extraction of raw herbs.
Nawet nowoczesna farmakologia wywodzi się z ekstrakcji świeżych ziół.
Today we turn once again to the wisdom of ancient times as more and more people become interested in natural remedies.
Dziś znów powracamy do mądrości czasów antycznych, ponieważ coraz więcej ludzi zaczyna wierzyć w naturalne metody leczenia.
I began studying herbs some thirty years ago when my wife was very ill and eventually bedridden for close to a year.
Badania nad ziołami rozpocząłem trzydzieści lat temu, w czasie gdy moja żona była bardzo chora i leżała w łóżku przez cały rok.
In my search for treatment, I came to the conclusion that conventional medicine could not help her.
Poszukując dla niej lekarstwa, doszedłem do wniosku, że konwencjonalna medycyna nie potrafi jej pomóc.
It was the use of herbal remedies which helped significantly in the improvement of her health, and that is how I became a strong believer in the power of herbs.
Zastosowanie ziół sprawiło, że zaczęła wracać do zdrowia. Od tego momentu głęboko wierzę w potęgę ziół.
After completing my study in herbology and establishing my practice, I began treating patients with individual herbs.
Po zakończeniu moich badań w zakresie ziołolecznictwa i ugruntowaniu praktycznego ich zastosowania, rozpocząłem leczenie moich pacjentów za pomocą ziół.
Over the years, I started combining different herbs, all with different active properties, to achieve a synergistic combined effect.
Przez te wszystkie lata zająłem się porównywaniem ziół o różnych aktywnych właściwościach w celu uzyskania synergicznego efektu ich działania.
With this in mind, Alveo was created.
I w ten sposób powstało Alveo.
The combination of herbs used in the formula acts as an effective digestive tonic.
Jest to kombinacja ziół w postaci efektywnego trawiennego toniku o specjalnych właściwościach, który podtrzymuje i wzmacnia system trawienny.
That is, it supports and strengthens the digestive system.
Dowody świadczą o tym, że alweo zapobiega stanom zapalnym i infekcjom w układzie pokarmowym i trawiennym.
Evidence also suggests that Alveo prevents inflammation of the gastrointestinal tract. In my practice, I recommend Alveo to people with digestive problems and healthy alike.
Z mojej praktyki polecam alweo dla ludzi z problemami układu pokarmowego, ale również ludziom zdrowym, aby mogli utrzymać organizm w dobrej kondycji.
Whether you drink Alveo due to a health condition or as a preventive measure, I would suggest a regular use of one to two ounces daily.
Z reguły zalecam im spożywanie jednej do dwóch dawek dziennie.
Aby zapewnić jakość i bezpieczeństwo, stosowane są tylko najwyższej jakości ziołowe ekstrakty wykonane z najlepszych świeżych ziół, które poddawane są obróbce pod ścisłą kontrolą po to, aby zachować najwyższą jakość produkcji.
To ensure the quality and safety of Alveo, we only use the top quality botanical extracts made of the finest raw materials and produced in facilities that strictly adhere to good manufacturing practices. Our production facility is not only G M P certified, but it also meets the requirements of the I S O.
Produkcja ta posiada więc nie tylko certyfikat G M P, ale odpowiada również normom I S O.
Leonardo da Vinci said that vitality, wellness, and beauty are gifts of nature for those who live according to the nature's law.
Leonardo da Vinci powiedział, że witalność, zdrowie i piękno są darami natury dla tych, którzy żyją w zgodzie z naturą.
I really think that it is up to each one of us to take responsibility for our own health, because I truly believe that healthy people can actually make a better world.
Naprawdę uważam, że ważną dla każdego z nas rzeczą jest przejęcie własnej odpowiedzialności za nasze zdrowie, gdyż głęboko wierzę, że zdrowi ludzie mogą tworzyć lepszy świat, bo w parze ze zdrowym ciałem idzie zdrowy umysł.
With a healthy body comes a healthy mind.
Uczyń Alveo częścią zdrowego stylu życia.
Make Alveo a part of your healthy living.